Dlaczego Małkowski? Kto z was wie, dlaczego Andrzej Małkowski jest patronem dziewiątki?
Założył harcerstwo w Polsce.
Owszem, ale co to ma wspólnego z nami?
No jak to? Gdyby nie on, nie byłoby tu nas.
Z całą pewnością, ale to wciąż nie powód.
Uratował matkę z dzieckiem?
Podczas rejsu, jak umarł od miny.
Owszem, to bardzo szlachetne, ale nie dlatego wybraliśmy go na patrona.
Urodził się w 1888. 1 i 3 bałwanki.
Dobrze, Janku, ale nie o to pytam.
Skoro nic takiego nie zrobił, to dlaczego jest naszym bohaterem?
Widzicie, druhowie, Małkowski nie był standardowym bohaterem. Zakładał drużyny tam, gdzie przyjeżdżał. Być może nawet uratował tam matkę z dzieckiem, lecz Superman z niego żaden. To właśnie sprawia, że był tak wyjątkowym patronem. Aby to zrozumieć i poznać historię naszej drużyny, musimy się przenieść z powrotem do 1988 roku.
Pokładli się wokół niego.
Tym razem nie uciekniecie, mam was!
Panie władzo, czym żeśmy zgrzeszyli?
Hehe, modlitwą. Wstawać, jesteście pod aresztem!
Łapać ich! Łapać!
Zgubiliśmy ich.
Ci komuniści w końcu nas wykończą.
Nie, Jacek. Jeszcze chwila i będzie normalnie.
No ale jak to? Druhu drużynowy. Przecież wtedy prawie nie było komuny.
Ale wciąż jeszcze była. Wiadomo, że on trochę wyolbrzymia. Ale nie o to chodzi.
Tak, faktycznie trochę wyolbrzymiam, ale w tamtych czasach dziewiątka faktycznie należała do podziemnego harcerstwa i faktycznie nielegalnym było spotykać się przy modlitwie.
Ale i tak przecież się gromadziliśmy.
Jeszcze jak! Mieliśmy duszpasterstwo, jeździliśmy na pielgrzymki.
A ja słyszałem, że bez mundurów.
Ja też tak słyszałem. Dlaczego?
Szczerze, to co robimy dzisiaj jest bardziej podobne do tego, co robi Małkowski, niż to, co było za komuny. A ówcześnie dziewiątacy chcieli działać tak, jak my działamy dzisiaj, tak jak harcerze przed wojną.
No i co? Co zrobili?
Tak jak wspominałem, dziewiątka tuż przed upadkiem komunizmu działała w ruchu harcerstwa Rzeczypospolitej. Aby się w nim znaleźć, drużynę musiało polecić dwóch instruktorów, a proces był dość skomplikowany. Ale ostatecznie przenieśli się do SZHR-u.
W 1989 roku ku uciesze wszystkich upadł komunizm. W tym samym roku powstał Związek Harcerstwa Rzeczypospolitej. Dziewiątacy byli już zmęczeni ukrywaniem swojej wiary, koedukacyjnością, brakiem puszczaństwa w harcerstwie. Każdy chciał powrotu do przedwojennego harcerstwa. Do harcerstwa, jakie zakładał Małkowski. Gdy więc udało się przenieść drużynę do ZHR-u, radość była ogromna.
Ja już chyba rozumiem, dlaczego Małkowski jest naszym patronem.
Ja też.
A ja tak średnio bym powiedział.
To on był dla nich bohaterem, bo jego wizja harcerstwa była dla nich marzeniem.
Dokładnie i dlatego wybrali go na patrona, gdy chcieli wrócić do swoich harcerskich ideałów. I dlatego wspomnienie Małkowskiego to przede wszystkim wspomnienie dziewiątaków, którzy tak dumnie walczyli, byśmy mogli nazywać się...
Gdzie?
Wią.
To.
Swa.
Żę.
Ska.
Dru. Ży.
Na.
Har.
C. Ż.
E. Ho.
Pu.
Szy. I.
Mie.
Nie.
An.
Drze.
Ja.
Mał.
Ko.
Wskie.
Go.
Kto z was wie, dlaczego Adam Małkowski jest...
Adam?
Podczas rejsu, jak umarł od lin...
1 i 3 bałwanki.
Dobrze, Tomek, ale nikt nie pytał. Nie!